Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Witam w kolejnym odcinku Przeczytałem z biblioteki. Tym razem kilka słów powiem na temat komiksu Lucky Luke na siodełku. Autorstwa Mawila, komiks wydany przez Egmont, dla odmiany w twardej oprawie. Tak się prezentuje tył, grzbiet, przód. Komiks ten wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w sekcji dla dzieci w Bielsku Białej przy ulicy Słowackiego. I co tu mamy? No, Lucky Luke jeździ na rowerze. <clears throat> Sensu to wielkiego nie ma, tak przynajmniej się wydaje, ale tak jest. Tył jest odmienny znacznie od tego, do czego nas przyzwyczaił nasz najszybszy strzelec na Dzikim Zachodzie. Jak tak się patrzy, pierwsze co się rzuca w oczy to zupełnie inny styl, inna kreska. Na początek może się wydać taka odrzucająca, bo niepasująca, ale rysunki są dobre, po prostu to jest zupełnie, zupełnie inny styl. Idealny do opowieści, ale nie Lucky Luke'owy. No i co mamy fabularnie? Fabularnie mamy to, że w czasach Dzikiego Zachodu była... O, tu będzie z tyłu fajnie pokazane. Była sobie rywalizacja, były sobie bicykle i w tym komiksie pojawia się wynalazca, który wymyślił, przerobił tego bicykla na po prostu rower, który byłby bardziej funkcjonalny. I w komiksie mamy różnego rodzaju perypetie, gdzie ten wynalazca potrzebuje dostać się w pewne miejsce, żeby udowodnić, że ten rower do czegokolwiek się nadaje, że jest lepszy niż bicykl i tak dalej. Dzięki temu mamy tutaj sporo zamieszania, sporo gagów, sporo takich przygód absurdalnych, absurdalnych motywów. Lucky Luke, który porusza się na rowerze i próbuje. Jest kombinacja z Indianami, którzy nie do końca wiedzą, co to jest. Nikt nie umie się na tym stosować. No, po prostu kupę śmiechu. Do tego <clears throat> pojawiają się, nazwijmy to, sceny zazdrości. Gdyż na skutek wszelkiej maści okoliczności Lucky Luke musi się poruszać na tym rowerze, co powoduje, że nie jeździ na swoim Jolly Jumperze. Średnio się to Jolly Jumperowi podoba. I ogólnie rzecz biorąc, no takie motywy tu mamy. Czy komiks jest dobry? Tak, jest dobry. No. Fabuła ma sens. Owszem, jest pewne preteksty typu pakujemy się tu, jedziemy do punktu A, B i C i tak dalej. Ale też jest fajne reagowanie na różnego rodzaju nowinki techniczne, których niektórzy nie rozumieją. Niektórzy się boją, niektórzy kombinują. Jest kilka takich fajnych, przełomowych momentów. Na przykład cały czas śladem Lucky Luke'a i śladem tego wynalazcy podąża pewien człowiek. I nie wiem po co. Na szczęście się to wyjaśnia, co jest fajne.
I tak śledziłem, śledziłem, tak się zastanawiałem, co to za jeden. Na szczęście się wyjaśniło. Więc jest to naprawdę fajnie zrobiony komiks i ja się cieszę, że go przeczytałem i bardzo mi się podoba, że Książnica Beskidzka w Bielsku-Białej miała ten komiks na stanie. Dobra lektura. Po prostu dobra lektura. Niewybitna, nie jest to żadne arcydzieło, ale jest dobre. Czyta się przyjemnie, postacie są fajne, pomysłowe, jest jakieś przesłanie odnośnie tego, jak zaakceptować nowinki techniczne, jak się do nich przystosowywać, jak na nie reagować. Ma to sens. Dlatego jestem zadowolony z tego komiksu i Wam serdecznie polecam go przeczytanie. Z mojej strony to byłoby na tyle. Napiszcie mi w komentarzach, czy czytaliście, czy jesteście zadowoleni, czy nie. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!